Moi mili, witam Was bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu i dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć trochę na temat współczesnej jogi, skąd ona się wzięła, skąd mamy w XX wieku taki rozkwit różnych pomysłów na temat praktyki asan. No, jest to dosyć niespotykane, bo w wcześniejszych wiekach asany nie mają takiego centralnego miejsca, jeśli chodzi o praktykę, w tym praktykę jogi. Może na początku wspomnę trochę na temat samych asan, bo to też dosyć ciekawa historia. Jeżeli przyjrzymy się literaturze, to na przykład w Bhagavad Gicie, czyli bardzo ważnym jogicznym tekście z około III wieku przed naszą erą, pojawia się kwestia asany. I mowa jest o niej mniej więcej tak, że jogin układa swoją asanę nie za wysoką, ani nie za niską. Dokładnie ta śloka mówi: niech w czystym miejscu ułoży nie za wysoką czy niską stałą asanę na płótnie, skórze gazeli i kusi. Okej, zacznijmy od samego końca. Kusi to po prostu oznacza trawę. Jest jeden specyficzny rodzaj trawy, który był używany podczas rytuałów, ale także tutaj, jeśli chodzi o budowanie asany. Jeszcze jest tutaj mowa o używanej skórze gazeli. Więc widzimy, że tutaj chodzi nie o pozycję ciała, a raczej coś, na czym sadza się ciało i medytuje. O tym dokładnie mówi kolejna śloka. Tam umysł niech skupi w jednym, gasząc bieg myśli i zmysłów i siedząc niech ćwiczy jogę, by się wewnętrznie oczyścić. To były dwie śloki z Bhagavad Gita, 6 rozdział, 11 i 12 śloka w tłumaczeniu Rucińskiej. Więc po pierwsze, w III wieku asana nie funkcjonuje, a przynajmniej w tym tekście nie funkcjonuje jako pozycja jogi, a raczej jako coś, na czym jogin siedzi i praktykuje medytację, praktykuje jogę.
Trochę później, bo jakieś 700 lat później, czyli około IV wieku naszej ery, Jogasutry poświęcają dokładnie jedną sutrę na omówienie asan, asany. I Jogasutry mówią, że asana powinna być sthira, stabilna i sukha, przyjemna. Dlaczego? No więc właśnie, bo ma być to pozycja ciała sprzyjająca medytacji. Więc w Jogasutrach asana jest już pozycją ciała, ale to jest pozycja ciała sensu stricto przeznaczoną do medytacji. Ma być stabilna i wygodna. Więc nie mam tu mowy o żadnych winiasach, o żadnych balansach, staniu na głowie. To jest pozycja medytacyjna. Przenieśmy się znowu w czasie o 11 wieków, czyli do XV wieku naszej ery i przyjrzyjmy się Hatha Jodze Pradipice Swamiego Svatmaramy. Więc to jest chyba najbardziej popularny tekst hatha jogiczny. Jak wiadomo, nam hatha yoga kojarzy się z praktyką jogi skupioną na asanach. Nie wiem, czy wiecie, hatha yoga wspomina o 84 asanach, z nazwy wymienia około 15 i w dalszym ciągu większość tych asan to są pozycje medytacyjne, do praktyk wewnętrznych. To dzieło wspomina, że celem jogi jest uzyskanie divya deha, boskiego ciała, vajra deha, diamentowego ciała. Więc również cel praktyki jest trochę inny niż współcześnie. Celem jogi jest takie alchemiczne przemienienie ciała, aby stało się one mocne, silne, wręcz niezniszczalne, tak jak diament, i nieśmiertelne, tak jak są bogowie. No, to czy bogowie są nieśmiertelni, to osobna kwestia, ale na pewno długość życia i moce tego ciała znacznie przekraczają ludzkie pojęcie i ludzkie możliwości. Przejdźmy teraz do XX wieku, gdzie mamy istne szaleństwo, jeśli chodzi o ilość asan i praktyk fizycznych skierowanych na to, żeby rozwijać siłę ciała, żeby rozwinąć moc ciała. Mocno skierowanych na kultywację i rozwój ciała do tego stopnia, że badacze ten sposób praktyki jogi nazywają jogą posturalną. To znaczy taką jogą, na której duży nacisk kładzie się na pozycję ciała. Dzisiaj będziemy starali sobie odpowiedzieć, jak to się stało, i pomoże nam w tym bardzo ciekawa książka pod tytułem Yoga Body Marka Singletona. Najważniejszą i być może dla wielu z nas szokującą tezą książki Singletona jest to, że na rozwój tej jogi posturalnej ogromny wpływ, a może nawet przeważający wpływ miała nie tyle tradycja i literatura związana z tradycyjną jogą, a raczej wpływ miała zachodnia kultura fizyczna. Kultura fizyczna końca XIX i początku XX wieku, która przyszła do Indii wraz z mocarstwami zachodnimi, a szczególnie z Imperium Brytyjskim. Singleton argumentuje, że współczesna joga posturalna, czyli ta joga skupiająca się na asanach, jest w dużej mierze produktem ostatnich 100 lat. Przed tym okresem asany, choć istniały, były tylko jeden z wielu elementów jogi. Joga obejmowała również medytację, etykę, praktyki oddechowe, pranayamę i inne praktyki duchowe. To, co dziś określamy jogą, jest w dużej mierze produktem zachodniej kultury fizycznej. I jedną z kluczowych postaci tej, można powiedzieć, małej albo nawet dużej rewolucji jest Tirumalai Krishnamacharya, którego nie bez powodu często określa się ojcem współczesnej jogi. Bo Krishnamacharya wraz ze swoimi bardzo słynnymi uczniami jak B.K.S Iyengar czy Pattabhi Jois są pionierami w tworzeniu i popularyzowaniu wielu asan, które są dziś powszechnie praktykowane. I ta właśnie praktyka asan i to podejście do praktyki asan było w dużej mierze inspirowane gimnastyką, kulturą fizyczną i zdrowotnymi praktykami Zachodu. I tutaj uwidacznia się ogromny wpływ skandynawskiej gimnastyki, która była bardzo popularna w kolonialnych Indiach. I te praktyki gimnastyki były stopniowo adaptowane do jogi, tworząc to, co dziś znamy jako praktykę asan. Więc mamy tu przykład globalnej wymiany kulturalnej związanej z rozwojem praktyk ćwiczeń. I polecam tutaj wszystkim przyjrzenie się na przykład prymitywnej gimnastyce Nielsa Bucha, który żył od 1880 roku do 1950. Pochodzi on z Danii. Podobieństwo pomiędzy jego systemem a Ashtanga Vinyasa Jogą jest uderzające i nieprzypadkowe. Jego system stał się częścią programu szkoleniowego brytyjskiej armii w 1906 roku. Dzięki armii zaś system ten trafił do Indii, gdzie stał się ważną częścią wychowania fizycznego. Inny przykład. Powitanie słońca, Surya Namaskar. Myślicie, że to starożytna praktyka? Nic bardziej mylnego. Wszystko wskazuje na to, że również ta praktyka jest w istocie wynalazkiem XX wieku i stworzonym przez syntezę praktyki jogi z elementami zachodniej gimnastyki. Skoro już wiemy, że joga posturalna jest produktem z początku XX wieku, to warto byłoby się zastanowić, skąd się wzięła taka praktyka. Czy było to wynikiem potrzeby duchowej, a może politycznej, a może po części obu aspektów. Dla mnie dużym zaskoczeniem było to, kiedy dowiedziałem się, że taka forma jogi była promowana w Indiach w ramach ruchu narodowego. Hinduscy reformatorzy i nauczyciele jogi, tacy jak Swami Vivekananda, adoptowali jogę, aby odpowiadała ona na potrzeby nowoczesnej i niepodległej ojczyzny, Indii. To była forma odzyskiwania i redefiniowania tożsamości narodowej, gdzie joga miała być nie tylko duchową praktyką, ale również narzędziem do wzmocnienia fizycznego, tak aby można było walczyć o niepodległość i służyć krajowi. Czy to, że współczesna praktyka jogi na Zachodzie nie ma wielu tysięcy lat, jest odarta z tego tajemniczego, ezoterycznego kontekstu, czy to oznacza, że to nie jest prawdziwa joga? Czy to oznacza, że ta joga nie działa? Czy to oznacza, że nie warto praktykować takiej jogi? Nic bardziej mylnego. Ta joga stała się tak popularna nie tylko właśnie z powodu mistycznej otoczki i orientalnego źródła tej praktyki, ale po prostu dlatego, że wielu z nas ta forma praktyki pomaga. Co prawda wątpię, aby dzięki takiej praktyce jogi posturalnej można było osiągnąć wadżra dehe, diamentowe ciało albo boskie ciało, divya dehe, ale z pewnością jest w stanie mi pomóc z bólem pleców. Z pewnością jest w stanie mi pomóc się wyciszyć. Co więcej, takie krytyczne spojrzenie na historię praktyk, które wykonujemy, pozwala nam zachować zdrowy rozsądek, a czasami nawet może nas uchronić przed różnymi kontuzjami czy przykrymi rozczarowaniami związanymi z praktyką jogi. Sama praktyka asan nie przyniesie nam oświecenia, ale pomoże nam wygodniej siedzieć w medytacji. Taka praktyka nie uleczy nas magicznie ze wszelkich doległości, ale może stanowić ważny element dbania o zdrowie.
Poznanie historii asan uwolni nas też od naiwności w stosunku do autorytetu i nauczycieli jogi. To nie są oświecone osoby. Nie dzierżą wielowiekowej tradycji. Najczęściej nie są członkami parampara, linii nauczycieli i uczniów, którzy stanowią trzon tradycyjnych form jogi. Nie udzielają inicjacji, tylko dają certyfikaty. A jeśli chcecie zobaczyć, co naiwne podejście do praktyki asan robi z niektórymi ludźmi, wystarczy zobaczyć dokument na Netflixie opisujący to, co się działo z Bikramem. Tytuł tego dokumentu jest Bikram, jogin, guru, przestępca seksualny. Albo możecie sobie zobaczyć bardzo, bardzo ciekawy dokument o Osho pod tytułem Bardzo dziki kraj. Ten ostatni dokument, co prawda, nie dotyczy problemów z naiwnością związaną z kimś, kto naucza jogi posturalnej, ale w dalszym ciągu pokazuje, co się dzieje z ludźmi, którzy dosyć na ślepo wierzą różnego rodzaju nauczycielom, guru. A pamiętajcie, że teksty jogiczne i tantryczne ostrzegają przed fałszywymi guru, nauczycielami. Mówię o tym, że tak jak nauczyciel sprawdza kompetencje swojego ucznia, tak również uczeń powinien sprawdzać kompetencje swojego nauczyciela. Nie bądźmy naiwni.